Kochani, witam Was dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie. Wiecie, jak kocham kaszmiry, wiecie, jak kocham swetry kaszmirowe i tematem takiego dzisiejszego filmu będą swetry kaszmirowe. I szukałam w sieciówkach swetra w kolorze czekoladowym. Bardzo chciałam sweter w kolorze czekoladowym, najlepiej oczywiście jakby był to sweter kaszmirowy, ale nigdzie takiego nie znalazłam i dlatego kupiłam sobie taki sweter w H and M. Sweter w kolorze czekoladowym ciemnego brązu, który niestety nie jest kaszmirem, a mieszanką jakichś sztucznych włókien. Wiadomo, że nie jest ciepły, nie jest jakościowy, jest gryzący. Ale taki mam. Sweter czekoladowy znalazłam na stronie firmy Mahogany. Mahogany kropka p l. Na pewno słyszałyście o tej firmie, o firmie rodzinnej ze Słowacji, bo wiele youtuberek już od kilku lat, od kilku lat reklamują właśnie ich wyroby, ich swetry, swetry, szaliki, czapki, rękawiczki, ym, skarpetki, wszystko wykonane z kaszmiru, kaszmiru wysokiej jakości. I właśnie też i mnie się w końcu udało, udało, bo cieszę się, że ta firma się też do mnie zwróciła, jakby czując, jakby słysząc, że szukam czekoladowego swetra kaszmirowego, zwróciła się do mnie, czy bym pokazała ich wyrób, ich sweter na, w swoim filmiku. Powiedziałam, że oczywiście bardzo chętnie, bardzo się cieszyłam tym wyróżnieniem, bo jest to dla mnie wyróżnienie i zgodziłam się, bo też dostaję dużo innych mm, współprac czy propozycji współprac, ale wszystkie odrzuciłam, nigdy nie zgodziłam się na żadną współpracę. Jak wiecie, jest to pierwsza rzecz, którą zgodziłam się pokazać, reklamując jakąś firmę, bo ta firma jest tego warta. Kocham luksus, kocham kaszmir, a kaszmir to jest luksus. Firma Mahogany. Więc zamówiłam u nich swetr w kolorze czekoladowym, w swoim kolorze teraz, czyli taki trend czekolady, i w kolorze pięknej czerwieni. Tak sobie pomyślałam, że zbliżają się święta, zbliżają się święta Bożego Narodzenia i czerwona spódnica na przykład cekinowa lub czarna i do tego, albo brązowa, a do tego taki piękny sweter kaszmirowy, mięciutki, perły, co trzeba więcej? Oczywiście mogą być też spodnie. Ja będę szukała do niego spodni czerwonych, takich fajnych, czerwonych, eleganckich spodni, właśnie żeby razem to połączyć. Myślę, że będzie taka piękna, monochromatyczna stylizacja.
Firma Mahogany jest to firma rodzinna, jest to firma ze Słowacji, firma, która kocha kaszmir, która w Nepalu wynalazła, wynalazła warsztaty, warsztaty tkackie, nawiązała z nimi współpracę i tam właśnie w tych warsztatach tkane są swetry kaszmirowe z nici kaszmirowych przez lokalnych rzemieślników, czyli wspiera też lokalną produkcję w Azji, co się bardzo rzadko zdarza, jeżeli chodzi o sieciówki. A kaszmir, wiadomo, pochodzi z kóz, z kóz, które żyją w Chinach, żyją w Mongolii, żyją tam, gdzie są bardzo niskie temperatury. Żeby przeżyć, to ich ciała produkują takie włosy, czyli sierść kaszmirową, która je ogrzewa. Kiedy jest minus czterdzieści stopni, to kozy są te ogrzewane właśnie przez tą kaszmirową sierść. Ale wiosną tą sierść muszą zgubić, bo robi się cieplej, więc są wyczesywane. Specjalnie się już w tej chwili hoduje. Kiedyś zbierano takie kłaczki z drzew, gdzie one się ocierały, żeby zgubić właśnie ten, tą wyściółkę kaszmirową, bo nie chciały być ogrzewane latem. I są wiosną wyczesywane właśnie z tych włókien takich włosów kaszmirowych. I z tego wyczesywania powstają nici kaszmirowe.
Jak Wam się podobają te kozy kaszmirskie? Dla mnie są bardzo słodkie.
A każdy sweter jest ręcznie tkany, ręcznie wykończony przez tamtejszą ludność. Ręcznie, co podkreśla też jego jakość i ten luksus. Ile trzeba włożyć pracy, żeby taki luksusowy, kaszmirowy sweter wykonać. Są to pewne standardy, do którego ta firma Mahogany przywiązuje dużą wagę. Dlatego swetry te nie należą do najtańszych. No jakość kosztuje, a wysoka jakość kosztuje jeszcze więcej. Mój sweter jest na przykład wykonany z dwóch warstw nici, z dwóch warstw nici kaszmirowej.
Nici kaszmirowych.
I żeby wykonać taki sweter z dwóch warstw, trzeba wyczesać, jak słyszałam, dwie lub trzy kozy. Ten też jest wykonany z takich dwóch warstw. Tutaj jest taki mięciutki. Nie jest gruby. To nie są grube swetry, bo tych warstw kaszmirowych może być dużo więcej. Może mogą być cztery, sześć, ale wtedy też taki sweter <laughs> kosztuje dużo, dużo więcej, bo ile jest więcej włożonych takich włókien kaszmirowych, więc luksus kosztuje.
Dlatego ja też kiedyś obiecałam sobie, kiedy zaczęłam pracę i kiedy poznałam, co to są swetry kaszmirowe, było to kilka lat temu, postanowiłam wynagrodzić siebie za swoją ciężką pracę jako opiekunka, kupując sobie na koniec sweter kaszmirowy. I mam też kilka takich swetrów kaszmirowych, które kupiłam sama dla siebie w podziękowaniu za swoją ciężką pracę i mam je wszystkie do tej pory. Zresztą opowiadałam kiedyś o nich, więc jak wiecie, ja jestem fanką kaszmiru, kocham kaszmir i niestety żadna tkanina nie zastąpi tego kaszmiru. Oczywiście kierując się też ceną, lubię też kaszmir z wełny, kaszmir połączony z wełną. W tym momencie jest to produkt trochę tańszy, zawiera trochę tego kaszmiru i też jest warty zakupu, ponieważ jest też tańszy i też bardzo ciepły, czyli można sobie kupić też swetry mieszane. Wełna plus kaszmir. Tutaj przyniosłam pokazać Wam, jakie ja mam jeszcze rzeczy z kaszmiru. Mam czapkę kaszmirową, kupioną w T K Maxie, też jest bardzo fajna i też jest dość dobrej firmy. Nie jest to czapka z sieciówki, jest to czapka gruba i cieplutka. Z tego co wiem, to firma Mahogany też sprzedaje czapki, szaliki, rękawiczki, skarpety z kaszmiru. Tutaj mam szal, szal, który mam kilka lat, na pewno widziałyście go, kilka lat mam u mnie, piorę go w zimnej wodzie, w szamponie. Jest cudowny, a jest to ze stuprocentowej wełny. I mój chyba cztery, pięć lat. Ten szalik ma chyba z pięć lat. Kupiłam go kiedyś w Peek und Cloppenburg, w takim sklepie P und C z przeceny. Były, były to szaliki przecenione na stronie, właściwie na dziale męskim. Na dziale męskim wydaje mi się, że te kaszmiry są dużo lepszej jakości i troszkę tańsze. On kosztował około stu euro. Mam go tyle lat, wożę go ze sobą, bardzo często mam go czasami, czasami też często w samolocie, gdzie okrywam się nim, bo jest gruby, wielki, gdzie w samolocie mogę się okryć przed tą zimną klimatyzacją, która jest włączona. A czasami noszę go też do restauracji, na przykład na Majorce wieczorami, kiedy idziemy do restauracji, a wieczory są chłodne, to wtedy zakładam sobie, biorę jako koło ratunkowe taki miły kaszmirowy, kaszm-, taki miły kaszmirowy szal i ten właśnie jest wykonany Z kilku warstw. To nie jest z dwóch warstw, tylko to jest wykonane z kilku warstw. Zobaczcie, tyle lat go mam. Naprawdę do torebki go wkładam, do torby. Nie szanuję go. Jest po prostu dla mnie i nic się z nim nie dzieje. On nie jest zmechacony, ja go piorę. On się nie kurczy, nic się z nim nie dzieje. No luksus, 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 luksus. Dla mnie jest to luksus. I taki kaszmirowy, chyba dwa lata temu kupiłam sobie kremowy, kaszmirowy szalik w sieciówce. I jest to, ta jakość jest zupełnie inna, jest cieniutki. Już nie jest to samo. Też go piorę, muszę go bardzo często prać, ponieważ jest jasny, ponieważ ja się maluję, więc odbijają się kosmetyki na tym kaszmirze, jest często prany, ale jakoś się trzyma i się nie kurczy. Nie jest to ta sama jakość, grubość i miękkość. Zobaczcie, ten nawet się nie gniecie, ten się, ten się gniecie, ten jest troszkę pognieciony. Już nie jest ta sama jakość, a też kosztował około stu pięćdziesięciu euro. Ale mam go kilka lat i wiem, że go będę nosiła jeszcze długo, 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 tak jak i ten. Czyli, czyli warto wydać raz pieniądze, kupić sobie coś dobrego, coś luksusowego dla siebie, niż byle co, a potem to wyrzucić. Ja wiem, że ja tutaj cały czas powtarzam słowo luksus, ale dla mnie jest to luksus i jest to naprawdę luksus, a jeszcze luksusowe wyroby kaszmirowe, które są bardzo drogie, to jest dla mnie już taki luksus z wyższej półki. Wiem, że niektóre będą się z Was śmiały, tak jak mi dogadują do moich perfum czy do kosmetyków, że to w ogóle nie są luksusowe, że nie mam pojęcia, co to jest luksus, ale mnie jest to obojętne, dla mnie to jest luksus, a czy dla innych, to już każdy ma swoje zdanie i sam decyduje, co kupuje, z jakiej firmy i co nosi, na co zasługuje. Ja uważam, że każda z nas zasługuje na odrobinę luksusu, chociaż na odrobinę luksusu. Ciężko pracowałyśmy takie całe życie lub pracujemy, wychowałyśmy dzieci, pomagałyśmy całe życie naszym mężom, których właściwie często było to jakby następne dziecko w rodzinie, więc teraz tym bardziej taki odrobinka luksusu nam się należy po sześćdziesiątce też. I bardzo się cieszę, że ta firma Że ta firma też, mimo że nie jestem najmłodsza, też zgodziła się na taką ze mną jakby współpracę, czy coś takiego, a nawet utworzyła kod dziesięcioprocentowy, że jeżeli ktoś zamówi taki sweter w tej firmie online, bo ta firma przede wszystkim sprzedaje online, to dostanie dziesięć procent zniżki. Czuję się jak taka prawdziwa influencerka, teraz youtuberka. Cieszę się, że ten nasz, nasza dojrzałość, nasz... Ja cieszę się z tej współpracy, bo mogłam odmówić. Ciągle dostaję jakieś maile z propozycją przedstawienia tego, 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 naprawdę bardzo wiele. Wszystko odrzuciłam. Jest to pierwsza firma, którą postanowiłam na swoim, w swoich filmikach pokazać też i Wam. A czy, czy sobie skorzystacie, czy nie, to już oczywiście jest każdego indywidualna sprawa. Ja wiem na pewno, że zamówię sobie na tej stronie jakiś sweter, korzystając z mojej zniżki lub zniżki jakiejś innej youtuberki, koleżanki, która też pokazuje swetry tej firmy. Zapraszam Was teraz do łazienki, gdzie pokażę Wam, jak dbam o swoje swetry, a właściwie jak piorę moje swetry kaszmirowe, jak je traktuję, w czym je piorę, jak to wszystko wygląda. Więc piorę je w...
Do miski wlałam letnią wodę, nie ciepłą, letnią wodę i dodałam szampon. Szampon do włosów. Szampon, który kupiłam w Edece, kosztował około sześćdziesiąt centów. Zwykły, najtańszy szampon, który kosztuje około sześćdziesiąt centów. Swetry płukam kilkakrotnie w letniej wodzie, a do ostatniego płukania dodałam balsam do włosów. Balsam do włosów, który próbuję rozpuścić. Wiadomo, woda jest letnia, więc ten balsam nie chce się rozpuścić, więc wcieram go jakby w te swetry. Jest to balsam czy odżywka do włosów.
Potrzebuję teraz dwie ręce, żeby odżywkę do włosów pięknie wprowadzić w sweter, w swetry kaszmirowe, w te mokre swetry kaszmirowe. I trochę czasu.
Swetry są już wyprane i odciskam je w ręcznikach, w suchych ręcznikach. Wkładam je do suchych ręczników i delikatnie odciskam z nadmiaru wody.
Na grubym ręczniku rozłożyłam swetry, dokładnie układając je i nadając im kształt.
Na początku też swetry wyprałam w pralce. Niestety to, co zrobiłam w tej pralce lub ta pralka zniszczyła mi te swetry, po prostu skurczyły się. Piękne swetry kaszmirowe skurczyły się. Było mi bardzo przykro, bardzo przykro. Nie umiałam tego przeżyć troszkę, aż się popłakałam, bo wiadomo, nasza praca jest ciężka, wydawanie tych pieniędzy też nie jest łatwo, a tutaj coś tam się zniszczyło, co miało służyć kilka lat. Teraz już szanuję każdy kaszmirowy sweter, jest prany przeze mnie ręcznie, chociaż ktoś tam proponuje pralka, odpowiednia temperatura, to, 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 odpowiedni program. Nie, dla mnie ja piorę ręcznie. Pokażę Wam teraz kilka moich starych swetrów kaszmirowych. To jest mój pierwszy sweter kaszmirowy, taki różowy, który niestety też już jest skurczony, bo też został źle przeze mnie wyprany. Pierwszy mój sweter, ale jeszcze się, jeszcze go noszę, jeszcze, jeszcze się w niego wcisnę, a jak schudnę, to tym bardziej, a jak nie, to będzie należał do mojej wnuczki. Pierwszy mój sweter. czterdzieści dwa rozmiar, czterdzieści dwa, a teraz się zrobiła X S K. Ale jaki cieplutki, taki sfilcowany, bardzo, bardzo ciepły za to. Inny sweter, czerwony. O, pokażę czerwony. Taki mam nowy, a to jest mój stary czerwony sweter. Występowałam w nim kilka razy na filmikach. Bardzo go lubię. Też może po praniu będzie troszeczkę inny. Tu jak widać jest taki dosyć skudlony. Te kudełki oczywiście można usunąć. Wys-, można je po prostu w ten sposób usunąć, tak wyskubać, a można je usunąć też za pomocą odpowiedniego urząd-, urządzania do wyczesywania takich, do usuwania zmecha-, zmechaciałych takich kulek ze swetrów. Też takie urządzenie mam. I co mi to urządzenie zrobiło? Tutaj mam różowy sweter. Pokażę Wam inny róż, taki mocniejszy róż. Też to jest sweter kaszmirowy. Też jest troszkę skudlony. No nie jest to taka jakość najlepsza, ale jest to też kaszmir, nie najlepszej jakości, dlatego tak właśnie wygląda. Nie ma dziur, oprócz No w tym czy w innym widziałam te dziurki. W jakimś tam widziałam właśnie po usuwaniu tego zmechacenia, po usuwaniu tego zmechacenia zrobiły się dziurki w kaszmirze. Już teraz nie potrafię namierzyć, który to kaszmir. O, chyba w tym. Tu już widać dziurkę. Zobaczcie. Tu. Dziura. Tak się usuwa właśnie zmechacenia, robią się dziurki i chyba tych dziurek to jest tutaj ze dwie albo trzy. Właśnie w tym swetrze, bo usuwałam to za pomocą takiego urządzenia do usuwania zmechaceń ze swetrów wełnianych lub kaszmirowych.
Za pomocą golarki.
Tutaj jakiś inny sweter kaszmirowy, wełna super. Ona też, ten sweter też się bardzo kudli. Zresztą jak widać tutaj, on jest czysty, on jest wyprany i wtedy te kudełki jakby znikają. Tylko co się z nim dzieje? Ten sweter kupiłam w T K Maxie. Nie kosztował dużo, około sześćdziesiąt euro. I coś na dziale męskim. Co się z nim dzieje? Po prostu tutaj jakość też nie jest wysoka, bo zobaczcie, on się pruje. Tak mi szkoda. Piękny niebieski kolor i jakość beznadziejna. Jakość beznadziejna. O. Jak to nosić przy szyi? Coś takiego. Nie jest to widać wykończone <laughs> ręcznie. Nie jest to wykończone ręcznie. Nie jest to wysoka jakość kaszmiru. Przynajmniej wykończenie nie jest, bo materiał jest dosyć fajny, ale to wykończenie to nie jest to, co tutaj. Zobaczymy, jak ten kaszmir się sprawdzi w noszeniu, jaki będzie po praniu. Wszystko Wam opowiem w odpowiednim czasie, bo na razie tak nie biorę się za szybko do, do prania tych kaszmirów. Kaszmir sieciówki i piękny kaszmir z dobrej firmy. Jest różnica w cenie, ale też różnica w jakości, w wykonaniu. A decyzja, co kupić, czy wełniany, czy jakiś inny sweter, czy w zwykłej sieciówce, to należy po prostu do każdej z nas.
Ja wiem, że filmik, jeżeli chodzi o taki filmik, gdzie pokazuję, co kupiłam, jak się maluję, jest dużo osób, które mnie krytykują, które krytykują każdy mój ruch, każdy mój zakup, albo podkreślają to, że znowu jakieś przechwałki, zakupy, że nie mam co robić. Tak, ja się cieszę tym, jak kupuję coś dla siebie, jak robię coś dla siebie, jak się maluję, jak dbam o siebie, bo po prostu jestem kobietą. Jestem kobietą i chcę ładnie wyglądać obojętnie, czy skończyłam pięćdziesiąt lat, czy skończyłam sześćdziesiąt lat. Dlaczego mam nie wyglądać na kobietę zadbaną, a wręcz czasami luksusową w tych moich kaszmirach? Ja do tych kaszmirów wybrałam sobie dzisiaj mój naszyjnik z pereł, naszyjnik, który nie kosztuje drogo, naszyjnik, który kupiłam w, sieci, w sieciówce B B, Bourjois, Brigitte, Brigitte Bourjois, coś takiego, który kosztował około siedemnaście euro, który mam kilka lat i który noszę do tej pory. Ktoś mi też tam podkreślił, że to nie jest żaden luksus, że noszę takie sztuczne perły. Noszę takie, jakie noszę i takie, jakie mi się podobają. Mam też przepiękny, taki delikatny naszyjnik Vivienne Westwood, który kupiłam też na Vinted. Jest nowiutki, nowiutki, z przepięknych takich pereł. Też nie są to prawdziwe perły, ale naszyjnik firmowy i bardzo, bardzo ładny, delikatny. Jeżeli ten jest taki za gruby, bo rzeczywiście jest taki nie na co dzień, można nosić taki łańcuszek z pereł delikatniejszy. Bardzo też lubię do kaszmirów takie perły, takie kolczyki z pereł, że można włosy spiąć. Tutaj na przykład nic, a tutaj przepiękne kolczyki z pereł. Te prawie kupiłam w Mango. Są prześliczne. Lub moje stare korale mojej mamy, perły mojej, mojej mamy. Przepiękne, brązowe, takie beżowo-brązowe, które też przepięknie właśnie teraz wyglądają do tych beżowych, brązowych swetrów. I są w takim kolorze też bardzo, bardzo ciekawym. Takie mam dodatki do tych moich kaszmirowych swetrów i nie tylko, do innych rzeczy, które noszę też. Kochani, bardzo dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że oglądacie moje filmiki, za to, że przetrwałyście ten cały film razem ze mną do końca. Do Was decyzja należy, czy zamówicie sobie jakiś sweter z firmy Mahogany. Ja zastanowię się i na pewno coś tam sobie jeszcze zamówię. A na razie żegnam Was i do następnego filmiku. Trzymajcie się, bądźcie zdrowe. Pa, pa!